Hejka, witamy Was serdecznie. Z tej strony Klaudia Stawiarska.
I Kasia Smułka.
Witamy Was na naszym kanale oficjalnym Cud na Teneryfie. I to jest jeden z naszych pierwszych filmów, w którym chcieli, chciałybyśmy się Wam przedstawić, powiedzieć kilka słów o sobie, żebyście mogli nas lepiej poznać, zaznajomić się z naszą historią i w ogóle co my tu też będziemy tworzyć, może też coś powiemy. Także Kasia, pierwsze pytanie, powiedz może kilka słów o sobie, nie wiem, może od, zacznijmy od początku. Jak długo jesteś na wyspie, co Cię skłoniło na, do przeprowadzki na tą wyspę i co tutaj porabiasz?
Mhm. Mhm. No więc na Teneryfie mieszkam już prawie trzynaście lat.
Mhm.
Jestem zakochana w tej wyspie. Nie wyobrażam sobie w ogóle jej opuścić już w tej chwili. A przyjechałam tutaj z mężem i z dzieckiem z Anglii.
Mhm.
Mieszkaliśmy tam pięć, pięć lat. No niestety w Anglii oczywiście ten klimat był niesprzyjający, depresyjny, cały czas chmury, deszcz.
Mhm.
No i szukaliśmy dla, dla siebie lepsz, lepszego ży, ży, życia. No i tak tutaj wylądowaliśmy. <laughs> To też długa historia oczywiście po, po kolei, co tam się działo.
Mhm.
No ale mieliśmy tutaj swój, swój sklep, pro, prowadziliśmy przez pięć, pięć lat, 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 lat też.
Mhm.
Później ten sklep sprzedaliśmy, bo był tutaj też kry, kry, kryzys na, na wyspie, jak wszędzie w całej Europie. No i później ja zaczęłam pra, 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 pracować we firmie sprzedającej perły. No ale cały czas mnie tam coś, moje, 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 moje serce było niespokojne i marzyłam o czymś innym, marzyłam o, o jakimś zajęciu z misją, z czymś, co, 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 co jest dla mnie pasją i coś, co wprowadzi no, no właśnie dla, dla świata, dla, dla innych coś, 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 coś pięknego.
Mhm.
No i to też właśnie wy, wy, wymyśliłam sobie razem z moją koleżanką taką, Anią zresztą, ym, wedding planner.
Mhm.
No i właśnie tutaj je, jestem wedding planner.
Mhm.
Organizuję śluby już od, od tak jak czterech lat i bar- kocham to, no ale w tej chwili tutaj razem z, Klau- z Klaudią <laughs> zajęłyśmy się, się, się właśnie ko- ko- kolejnym projektem, wspaniałym, cudownym projektem, właśnie Cud na Teneryfie.
Mhm.
No jest to spełnienie moich marzeń i, i po prostu ko- kolejny projekt z pasją, w którym się rea- realizuję. Jestem bar- bar- bardzo szczęśliwa, że, że, że tu jestem.
Mhm. Mhm. Okej, no fajnie, Kasia, no to super. Myślę, że takie podstawowe informacje o sobie powiedziałaś, żeby, żeby nasi, nasze, nasze widzki, nasi widzowie nas, pozna- Ciebie poznali.
No. No to teraz może Klaudia powiedz ty coś o sobie.
No, co mam powiedzieć? <laughs>
<laughs> Skąd się tu wzięłaś? <laughs> Jak, jak, jak długo jesteś na wyspie?
Kosmosu.
Co, co tu porabiasz?
Wylądowałam prosto z przestrzeni e, tam kosmicznej, z kwantu. E, no więc ja jestem na Teneryfie już ponad pięć lat, za niedługo będzie sześć lat. I e, skąd ja się tu wzięłam? Podobna historia jak do Ciebie. E, mieszkałam nie w Anglii, a w Irlandii przez ponad dziesięć lat i tam po prostu pogoda mnie dobijała.
Mhm.
E, dobijała mnie rutyna, e, monotonia i w ogóle miałam wrażenie, że już wszystko, co miałam zrobić w tej Irlandii, zrobiłam, dlatego że tam prowadziłam swoją kawiarnię wegetariańską, e, tam studiowałam dziennie, tam pracowałam na różnych etatach i też właśnie studiowałam event management, co było właśnie jedną z moich pasji, właśnie organizowanie eventów.
Mhm.
No ale jakoś w tej Irlandii nie podobała mi się ta rutyna życia przez tą pogodę oczywiście.
Mm.
Irlandia jest przepiękną wyspą, ale niestety deszczową. No i dlatego stwierdziliśmy z moim Kubą, że się przeprowadzamy, bo po prostu y, potrzebujemy więcej słońca w życiu, y, potrzebujemy mieć w ogóle więcej życia, takiego lifestyle'u. W, w Irlandii życie wyglądało tak, że tam po prostu praca, dom, czy tam, nie wiem, studia, dom, sklepy, bary, restauracje i jakby nic więcej się nie działo.
To tak. Mhm. To tak jak w Anglii.
E, także no, nie podobało mi się to, więc to był powód, dlaczego spontanicznie w sumie podjęliśmy decyzję o przeprowadzce na Teneryfę.
Mhm.
I tutaj jesteśmy już prawie sześć lat. No i co my tu aktualnie robimy, co ja właściwie robię? No ja bardzo dużo rzeczy robiłam. Zaczynałam od pracy na etacie, co mi się tu bardzo nie podobało, bo zazwyczaj tu sześć dni w tygodniu się pracuje i jeden dzień jest wolny, co moim zdaniem zabiera wszystko, całe twoje życie.
Tak. Jeszcze od rana do wieczora.
Tak.
<laughs>
A moją największą wartością w życiu jest wolność, dlatego po prostu totalnie się to nie zgadzało z moją wizją życia na Teneryfie, więc stwierdziłam, że muszę coś znaleźć, e, jakąś, jakieś rozwiązanie, bo zwariuję. No i wtedy znalazłam rozwiązanie w internecie, zaczęłam wtedy y, pracować w branży network marketingu, nie znając kompletnie tej branży, y, ucząc się jej, mając do niej jakby takie no, pozytywne nastawienie, dlatego że y, wiedziałam, że to może mnie uratować od tego etatu.
Mhm. Taty, no tak.
Więc pochłonęło mnie to na maksa, y, weszłam w tą branżę i w sumie w tej branży byłam prawie trzy lata, osiągając dość naprawdę pokaźne wyniki, że tak powiem. I wypaliłam się w pewnym momencie, to jest może temat w ogóle na jakiś inny film, ale w międzyczasie zaczęłam właśnie wtedy budować też swój kanał na YouTubie Klaudia Stawiarska, na którym tam właśnie uczyłam ludzi o, o tym, jak ten biznes robić.
Zaczęliśmy też z moim Kubą w międzyczasie kanał na YouTubie o właśnie Teneryfie, Love Explore, na którym właśnie pokazujemy Teneryfę, mówimy, jak tu się żyje, jak tu zainwestować w nieruchomości i tak dalej. Także całe moje życie jakby weszło w świat wirtualny, dlatego że właśnie ten etat mnie tutaj tak bardzo od, odstraszał. I to mi się bardzo spodobało, bo bardzo zaczęłam się rozwijać, bardzo zaczęłam odkrywać dużo nowych jakby pomysłów na różne biznesy, potencjału internetu i tak dalej, więc no tak zostałam w tym internecie, ale zaczęło mi brakować trochę właśnie takich relacji z ludźmi, bo jednak w tym wirtualnym świecie mamy ciągle kontakt z tymi wirtualnymi znajomymi.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Oczywiście to są piękni ludzie, bardzo często bardzo dużo mam przyjaźni z internetu, ale jednak nie ma to jak na żywo, nie Kasia?
No tak, tak, oczywiście.
<laughs> I wtedy właśnie no, pojawiła się u nas taka jakby grupa, nie?
<laughs>
Tutaj na Teneryfie pływanie, pływania, dziewczyny pływają po prostu każdego, znaczy dziewczyny, my pływamy każdego ranka w oceanie z intencją i tam poznałam właśnie Kasię i szereg innych pięknych dusz.
Tak.
Natomiast z Kasią tutaj znalazłyśmy bardzo dużo wspólnego ze sobą, bardzo dużo takiego, dużo podobnych pasji, podobnych, podobnych marzeń właśnie związanych z cudem, takich, które możemy realizować teraz w naszym projekcie Cud na Teneryfie. No i teraz właśnie jestem tu z Tobą, Kasia, także realizujemy pomysł.
Realizujemy nasz, nasz cud.
E, tak, e, właśnie dzięki temu, że chodziłyśmy na to pływanie z intencją, e, doszłyśmy do wniosku razem, że chciałybyśmy coś razem robić i, e, i tak, e, tak powstał pomysł w sumie na cud, ale w sumie o tym opowiemy w innym filmie, bo to jest jakby trochę szersza historia, tu chciałyśmy więcej powiedzieć o sobie.
Tak.
No dobra, to w sumie o mnie tyle, jeśli chodzi o te moje podstawowe informacje.
Tak.
No, poza tym mam tutaj również synka półtorarocznego, znaczy nie, sorry. Poza tym mam synka, który ma już dwa lata.
<laughs> Przeleciało, co?
No.
No słuchajcie, no mój już ma trzynaście lat.
No, także spełniam się też jako mama.
<laughs>
Tutaj na Teneryfie obserwuję rozwój tej pięknej duszyczki i codziennie się zastanawiam, skąd on się tutaj wziął.
No.
Także jest to na pewno dla mnie też duża przygoda życiowa. Ale tak, przechodząc do, jeszcze tutaj, Kasia, do kolejnej kwestii, co bym chciała się Ciebie zapytać, tak żeby nasze, nasi widzowie lepiej nas poznali, odnośnie tego rozwoju osobistego, no bo jednak nasz kanał i w ogóle cała ta przestrzeń, którą tworzymy, będzie związana z rozwojem osobistym, rozwojem duchowym zwłaszcza.
Mhm. Tak. Mhm.
No i chciałabym, żebyś powiedziała kilka słów, skąd u Ciebie się wziął, kiedy się wziął, jak to się wszystko zaczęło u Ciebie z tym rozwojem osobistym.
Mhm.
Opowiedz takie może początki w skrócie, jak to u Ciebie było.
Jak to było u mnie? <laughs> No więc y, był taki moment w moim życiu, że straciłam jak, jak, jakoś tak trochę sens życia. W takim sensie, że zdałam sobie sprawę z wielu rzeczy, y, jak funkcjonuje ten, ten świat tak troszkę, y, jeśli chodzi o religię, jeśli chodzi o jakieś, no generalnie politykę, religię i co, co tutaj się dzieje.
Mhm.
No i no właśnie zagubiłam się trochę w tym momencie, bo zdałam sobie sprawę, że ja w sumie nie, nie wiem, w co, w co wierzę i w co ja chcę wierzyć. No i wtedy właśnie ten, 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 ten czas, znaczy trwało to, to jakiś czas i miałam jakiś taki smutek w sobie głęboki, bo nie wiedziałam w sumie, po co ja tu jestem na tej ziemi i jaki jest cel i sens tego ży- życia naszego. No i przyjechała do mnie moja, moja, moja kuzynka kochana, Agnieszka, pozdrawiam zresztą.
Mhm.
No i właśnie Agnieszka już była jak, jak, jakiś czas w rozwoju i ona mi tak zaczęła po, po, po kolei, po kolei właśnie po, pokazywać inny świat z tego właśnie, z tej perspektywy rozwoju duchowego, gdzieś tam osobistego też.
Mhm.
No i tak mnie wprowadzała, wprowadzała do tego tematu i ja się bardzo tym zachwyciłam.
Mhm.
Zaczęłam praktykować wdzięczność, zapisałam się na, na, na różne kursy, między innymi na, na kurs Klaudii Ping, Pingot. Zaczęłam właśnie obserwować różnych men- mentorów, słuchać różnych podcastów, filmików, czytać różnych treści. I wtedy był taki moment, że to, to właśnie była gdzieś tam pandemia. Zaczynała się. Ja wtedy miałam bardzo dużo wolnego czasu i bardzo du- dużo poświęciłam na, na, na to czasu. Poranki nad oceanem właśnie, <laughs> gdzie byłam sama ze sobą, gdzieś tam spacerowałam sobie i no i dzie- dzie- dziękowałam za to wszystko, co, co tutaj jest i widziałam, zaczęłam wtedy po prostu widzieć większy sens te, no, tego, tego świata i tego ży- życia tutaj na tej planecie. No i w sumie tak to się zaczęło, no i później to zaczęło się po, po, pogłębiać. Z Klaudią właśnie zaczęłyśmy pływać i przegadałyśmy wiele godzin <laughs> na, na tematy i, i rozwojowe, i, ży, i ży, życiowe, i różne wszelakie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak się to za, zaczęło to wszystko i tak, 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 tak dalej idzie.
Mhm.
No a, a cud to, to w ogóle już jest zwieńczeniem wszystkich marzeń i no i niech tak dalej jest, niech, niech, niech płynie, niech jest flow z nami.
Mhm. Mhm. I dalej wzrastasz, dokładnie, super.
<laughs> Tak. No mam nadzieję, że będę da, dalej wzrastać. I no tak to czuję, no a w tym, a w tym właśnie projekcie się, się realizuje jeszcze bardziej, ponieważ jest to właśnie projekt z pasją, projekt z takiego serca, z intuicji, jest to inny, inny projekt niż, niż kiedyś, tamte wcześniejsze projekty moje.
No. Mhm. Mhm.
moje. No tak, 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 w sumie tak samo jak Exotic Wedding, jak, jak moje śluby, to właśnie tak samo cud jest też takim projektem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pięknie.
No. Tak, no także ja to, to, to tyle.
No. Obudziłaś się do życia.
O, o tak, obudziłam się do życia, no, zobaczyłam pie-, piękno tego świata, zobaczyłam po prostu każdą drob-, drobnostkę.
Tak. Super. Otworzyłaś oczy. I jak ci teraz jest?
Hmm?
Jak ci teraz jest?
No cudownie. <laughs>
<laughs> Fajnie jest żyć świadomie, nie?
Tak, do, no do, dokładnie, żyć świadomie i widzieć to piękno.
Mhm.
Ja po prostu w tej chwili to, to potrafię się zachwycać wszystkim.
Mm.
Pot-, potrafię zachwycać się listkiem, potrafię zachwycać się no, deszczem, yy, kolejną falą, <laughs> chmurką na, na niebie.
Mhm.
No, fajne to jest.
No, super.
Miłe, przyjemne. <laughs> No kochana, no to teraz powiedz tutaj naszym widzom, yy, jak to się u Ciebie zaczęło.
Rozwój osobisty, tak.
Rozwój osobisty i rozwój duchowy.
Tak, bo ja tutaj rozróżnię, że rozwój osobisty u mnie i rozwój duchowy to są dwie zupełnie inne historie i w zupełnie innym czasie w moim życiu się rozpoczęły.
Mhm.
Więc rozwój osobisty w moim życiu tak naprawdę rozpoczął się w trakcie studiów jeszcze właśnie, na, jak byłam na, w Irlandii, na uczelni mieliśmy taki przedmiot Communication i Personal Development.
Mhm.
Pierwszy raz w ogóle wtedy się spotkałam z takim stwierdzeniem Personal Development, rozwój osobisty, to był dwa tysiące dziesiąty rok.
Mhm.
Wtedy się w ogóle nie używało czegoś takiego w, w polskim <laughs> języku, rozwój osobisty i personal development w angielskim jakby to jakoś było bardziej dla mnie bliskie niż po polsku.
No.
Natomiast, tak żeby nie przedłużając, to wtedy właśnie jak miałam ten przedmiot, on był w ogóle moim ulubionym przedmiotem ze wszystkich, bo ja tam studiowałam biznes, zarządzanie eventami i właśnie organizację i, i marketing, ale właśnie ten Communication Personal Development od samego początku był mi najbliższy, bo tam właśnie się dotykało takich różnych osobistych spraw.
Mhm.
Skupiał się ten przedmiot na człowieku, nie na żadnych innych zewnętrznych jakichś teoriach, tylko na, na tobie. I e, pamiętam, że tam było pierwszy, jakby był jeden taki moduł, gdzie uczyliśmy się stawiać cele, e, ustalać swoje marzenia w ogóle, co my chcemy w życiu osiągnąć, wizualizować, e, ustalać swoje wartości w życiu, takie rzeczy w ogóle dla mnie to było wow, to takie coś w ogóle istnieje, o tym się nigdy nigdzie...
Mhm. Mhm. Tego uczą na studiach?
No właśnie, nie?
<laughs> Tak.
I to jakby było takim rozbudzeniem we mnie takiego apetytu po więcej, no bo wiadomo, tam mieliśmy, wszystko szło z programem, tak, tam musieliśmy przerobić jakieś tematy.
Mhm.
Głównie to chodziło o budowanie relacji, komunikację, takie właśnie tematy rozwojowe. Natomiast ja poza tym zaczęłam jakby szukać więcej w internecie. Oczywiście na polskich stronach jeszcze za, w ogóle w tamtym czasie nie było za bardzo coachów, trenerów, tak jak teraz jest w internecie taki wybór.
Mhm. Mhm.
Bardziej po angielsku właśnie szukałam, czy książek, takich mindfulness i tak dalej. I, i wtedy zaczęłam, zaczynałam odkrywać swój potencjał. E, natomiast trafiłam na jedną książkę, taki e, nastał w moim życiu jakby trudniejszy moment, e, w którym Było mi ciężko i, i przez przypadek trafiłam na książkę spośród wszystkich książek, które miałam u siebie, gdzieś tam jeszcze, które przywiozłam, jeszcze jak się wyprowadzałam z Polski.
Mhm.
Książka pod tytułem Pełna wiara w siebie.
Mhm.
Robert Antoni ją napisał. I ta książka była taka właśnie rozwojowa, tylko że ja nigdy jej nie zaczęłam czytać, dlatego że ja jej nie rozumiałam, nawet nie, nie rozumiałam opisu tej książki, o czym ona jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
A w tym momencie, kiedy przyszły te ciemne dni w moim życiu, ja ją wzięłam do y, ręki i zaczęłam po prostu z ciekawości czytać pierwszy rozdział i tak mnie wciągnęła, że nie mogłam jej odłożyć, po prostu jak magnes ją trzymałam. E, wszystko, co tam pisało, to było dla mnie takie po prostu e, takie życiowe, takie moje, takie odkrywcze, takie wszystko było nowe, ale zarazem no tak jakbym naradzała się na nowo.
Mhm.
I wszystkie zdania, które tam czytałam, ja je czytałam czasami po trzy cztery razy, żeby je zrozumieć. Rozpisywałam sobie wszystko na e, kartkach, tworząc takie mapy myśli, żeby jakby zrozumieć sens różnych zdań, że to wynika z tego, to z tego, to, i tak sobie to wszystko łączyłam. I, i w ten sposób docierałam sama do siebie. Po czym pisałam w moim przemyślniku. Założyłam wtedy sobie pierwszy raz w życiu dziennik, taki pamiętnik, ale taki pamiętnik nie, że opisuje życie, a bardziej przemyślenia i moje wnioski.
Mhm.
I jak czytałam tą książkę i tam były właśnie różne pytania, takie refleksje, żeby sobie y, przemyśleć różne rzeczy, to ja właśnie odpowiadałam w tym zeszycie. No i zdanie, które najbardziej na mnie wpłynęło z tamtej książki, to właśnie: nie jesteś tym, kim myślisz, że jesteś, lecz tym, kim się stajesz, kiedy myślisz, jaki jesteś.
Że jesteś. Mhm.
I kiedy ja <laughs> pierwszy raz przeczytałam to zdanie, to zastanawiałam się kilka razy, co to w ogóle znaczy, o co tu chodzi.
Mhm.
Rozkładałam to na, <laughs> na części pierwsze i w końcu zrozumiałam, że to przecież ja jestem odpowiedzialna za moje życie i to przecież moje myśli tak naprawdę tworzą tą moją rzeczywistość i to, w jaki sposób ja te myśli sobie poukładam w głowie, to taką sobie rzeczywistość stworzę.
Życie. Tak. Mhm. Mhm.
I to była dla mnie taka eureka i, i to było jeszcze większe jakby dołożenie tego <laughs> apetytu rozwoju osobistego. Nie wiem, czy mogę to nazywać osobistym czy duchowym, chyba to jeszcze był taki osobisty rozwój, bo zaczęłam odkrywać coraz więcej, coraz więcej. Później kolejne książki przyszły, właśnie jakieś kursy, jakieś szkolenia, jakieś warsztaty, jakieś ym, wykłady, ciągłe poszukiwanie wiedzy i tak dalej.
Mhm.
E, bardzo dużo, bardzo dużo wtedy się działo w moim życiu magii, po prostu wszechświat tak e, do dzisiaj się dzieje, wspierał, ale w ogóle pokazywał mi, że to wszystko, co się dzieje, to jest prawda, co w tej książce, to, co ja zrozumiałam, to to jest prawda, to jest rzeczywistość, to rzeczywiście te myśli rzeczywistością się stają.
Się wspierał. <laughs> Pokazywał drogę. Mm. Mhm. Tak.
Wtedy obserwowałam te swoje myśli specjalnie, żeby zobaczyć, czy te złe myśli się sprawdzą, czy te dobre się sprawdzą i one się wszystkie sprawdzały i wtedy doszłam do wniosku, że ja po prostu nie chcę myśleć źle, bo te złe myśli też się sprawdzają.
Mhm. Tak.
Także staram się w życiu bardzo podchodzić pozytywnie, optymistycznie, widzieć we wszystkim jakąś pozytywną rzecz, nawet jak jest trudno w życiu, bo Wiem, że ta rzecz się dzieje dla mnie, jest to dla mnie jakaś lekcja, a przede wszystkim tak, dokładnie.
Mhm. Nic się nie dzieje bez przyczyny.
Także tak się zaczął mój rozwój e, osobisty, e, trwał dość długo, później gdzieś tam się w życiu trochę pogubiłam. E, w pewnym momencie właśnie jak się przeprowadzaliśmy na Teneryfę, to e, mieliśmy też tutaj dosyć dużo trudnych sytuacji. Przestałam się trochę zajmować rozwojem, chociaż to, co w głowie sobie poukładałam do tego czasu, to, to wedle tego właśnie żyłam, żyję, e, ciągle się rozwijam w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
E, I, I później nastał rozwój duchowy, czyli bardziej zaczęłam skupiać się właśnie na tej mojej duszy, rozróżniać, czym jest ego, a czym jest dusza, kiedy moje ego chce więcej osiągać, te cele, to wszystko, jak ja, jak ja potrzebuję tego, nie wiem, doceniania takiego.
Mhm. Tak.
Nie wiedziałam, kiedy to moje ego potrzebuje się tak napełniać, a kiedy to moja dusza rzeczywiście próbuje do mnie wołać, jakie rzeczywiście są moje potrzeby serca.
Mhm. Mhm.
No i, i też podobnie jak ty, Kasia, przeszłam <laughs> kurs Claudii Pingot, gdzie tutaj weszłam trochę w fizykę kwantową, czym się też wcześniej interesowałam bardzo właśnie podczas jeszcze studiów. I bardziej ten temat tutaj jakby został rozwinięty. No i później jakby każda kolejna publikacja, każda nowa, nowy podcast, wszystko, co teraz odkrywam, to jest właśnie ten rozwój duchowy, więc można powiedzieć, że jestem na początku drogi rozwoju duchowego, gdzie trwa to, można powiedzieć, no już dwa lata, ale dalej uważam, że to jest początek, bo im więcej się dowiaduję, tym więcej się dowiaduję, że nic nie wiem.
Mhm.
Im, im więcej wiem, tym więcej wiem, że nie wiem.
Tym wie... Nie wiem.
I, i to jest niesamowite, bo na końcu chyba człowiek się jednak dowiaduje, że wszystko, co wie, to, to nic nie wie.
To najważniejsza jest pokora w tym wszystkim.
Tak, pokora i tego właśnie też bardzo się dużo uczę i, i uczę się właśnie tego mm, ego od oddalania, a jednak żeby ten głos mojego serca był y, przy mnie.
Nie? Tak. Wyciszać. Mhm. Tak. U-, umysł i ego trochę wyciszać, a
Tak, dokładnie, dokładnie. I właśnie ten, w ten sposób przyszła, w ogóle wszechświat mi wysłał em, no, odpowiedź na moje intencje, tak?
kierować się sercem. Mhm.
Właśnie ciebie, te nasze, te nasze pływanie, teraz te nasze wspólne warsztaty i tą realizację tego marzenia, bo moim marzeniem zawsze było właśnie na Teneryfie realizować warsztaty rozwoju osobistego, dlatego że chciałam połączyć event management z rozwojem osobistym, ale nie miałam zdolności hiszpańskich wystarczających.
Tak. Tak. Mhm.
No i pojawiłaś się ty, Kasia, gdzie masz właśnie podobne do mnie zainteresowania, a, a masz ten hiszpański już opanowany i możemy razem się uzupełniać.
Mhm. Tak.
Także tak, tak to u mnie było z tym rozwojem na początku i, i dalej to trwa. Także cieszę się, że razem to robimy, bo wzrastamy, wspieramy się.
Też się cieszę bardzo. <laughs>
Jak tobie jest gorzej, to ja ci wspieram, jak mi jest gorzej, to ty mnie. Gdzieś tam potrafimy sobą potrząsnąć, więc fajne to jest, że, że jesteśmy w tym razem i tak fajnie się rozumiemy, że po prostu Jakby ja nie muszę Ci tyle rzeczy tłumaczyć.
Tak. Bo my jesteśmy w ogóle bardzo pod, pod, podobne do siebie.
Tak, bratnie dusze, bardzo podobne.
<laughs> Bardzo podobne pod, pod różnymi względ, względami, także nawet nie trzeba za, za wiele mówić, a po prostu się dzieje.
<laughs> Tak, tak. Dobra. Dokładnie.
A jeszcze ja chciałam też dodać, bo, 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 bo w sumie nie, nie wspomniałam też o takiej najważniejszej rzeczy gdzieś, jednej z, z ważniejszych może tak, że ja, ja mam taką, moją, no, taką mamę bardzo świadomą i on, ona w sumie od, od zawsze yy, gdzieś tam wpajała mi trochę jako dziecko już.
No. Mhm. Mhm.
Yy, moja, moja, moja mama jest chemiczką, skończyła studia chemiczne i ona po prostu od zawsze wie, jest energia, materia, <laughs> energia, materia i cały czas tak, no, tak mi tłumaczyła od dziecka.
Mhm.
I od dziecka gdzieś tam wprowadzała mnie w te tematy właśnie energii, tak? Fizyki kwantowej i mocy afirmacji, mudry, yy, no, prawa przyciągania.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Moja mama jest fanką se- se- sekretu.
Mhm.
Yy, także no, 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 no właśnie zapomniałam o tym wspomnieć, że moja mama gdzieś tam od początku już tam gdzieś mnie prowadziła w tej drodze.
Mhm. A to bardzo, bardzo. Mhm.
Natomiast y, ja gdzieś tam po, właśnie po tej mojej drodze gdzieś tam w, w, w trakcie, w trakcie tej drogi <laughs> swojej gdzieś mi to umknęło po prostu i, i, i potem mi się to przypomniało w sumie nie, nie, niedawno.
Mhm. Mhm. Ale to muszę spo-, muszę to powiedzieć, że to jest bardzo duży, e, jakby aspekt, który wpłynął na to, bo wiesz, jednak rodzice to jest nasz fundament i to, jacy my jesteśmy, to bardzo dużo ma wpływ.
Tak, bardzo, bardzo. Mhm.
Także dobrze, że o tym mówisz. U mnie w domu rozwoju osobistego nie było w ogóle, zero totalne.
Piękne jest to po prostu, że możemy się realizować w tym, w tym, co sprawia nam przyjemność, radość.
Mhm.
Właśnie, że, że możemy iść za głosem tego serca i no i spełniać się po prostu, no.
Tak, dokładnie.
No.
No piękne, ja, może ja podsumuję, że piękne jest to, że mm, same ins-, jakby wzrastając możemy pomóc innym też wzrastać i inspirować, tak.
No. I inspirować inne osoby, tak? Inspirować.
Także razem jesteśmy w tej podróży, każdy jest na jakimś tam innym etapie. Em, naszą misją jest generalnie, żeby właśnie pomagać ludziom odkrywać siebie, żeby, mm, zaznawali więcej harmonii, szczęścia, spokoju w życiu i generalnie, żeby więcej wierzyli w siebie i realizowali swoje marzenia, tak jak my realizujemy je tutaj na Teneryfie.
No. Tak.
Także może tym akcentem zakończymy, żeby już nie przedłużając, Kasia, co myślisz?
No tak, tak. Już dużo po- powiedziałyśmy dzisiaj.
<laughs> Więc, y, takie jesteśmy. Bę-, zapraszamy Was do naszej przestrzeni, do naszego świata, do podróży razem z nami, do tego rozwoju. Będziemy się na tym kanale dzielić, e, naszym właśnie rozwojem, naszymi różnymi odkryciami, rytuałami. E, będziemy na pewno się dzielić z Wami, e, warsztatami, które organizujemy tutaj na Teneryfie, na które Was serdecznie zapraszamy. Em, będziemy, e, relacjonować różnie, również warsztaty, które organizujemy dla, e, innych osób, ale o tym powiemy w, też w innym filmie. Więc, e, obserwujcie nasz kanał, e, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Będzie nam bardzo miło, jak, e, właśnie, mm, będziecie mieli udział w tym w naszym wzrastaniu.
E, I w sumie tyle, nie? No to pozdrawiamy Was serdecznie z La Caleta na Teneryfie e, i do usłyszenia w kolejnych filmikach.
Pozdrawiamy!
Hej, hej!
Hej, hej!